Żółty kolor za mną nie jest przypadkowy, bo chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że właśnie ten kolor najbardziej kojarzy się z Williamem Regalem, o którym właśnie w dzisiejszym odcinku. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Patryk, to kanał WrestleOne i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem Williama Regala i jego powrotu do federacji WWE, który, uwaga, jest naprawdę już bardzo, bardzo możliwy. Ja też wstrzymywałem się do samego końca, aby ten odcinek dla Was przygotować, by po prostu przekazać Wam w nim wszystkie informacje, które po prostu wiemy, a cały czas rozwój sytuacji wokół Williama Regala narastał. Zapraszam więc Was oczywiście do subskrypcji kanału, aby być ze wszystkimi materiałami na bieżąco. Strzelcie również polubienie pod tym materiałem, aby zyskał on jak największy zasięg i oczywiście zapraszam Was do dyskusji w komentarzach, bo na tym najbardziej mi zależy, by po prostu poznać Wasze zdanie i wejść z Wami również w wymianę. Na kanale dostępna jest opcja wspierania, więc jeżeli chcielibyście wesprzeć projekt WrestleOne oraz uzyskać specjalne plakietki, a także rzeczy przygotowane dla wspierających, to właśnie do tego Was zapraszam i z góry dziękuję. William Regal z federacją WWE powiązany był przez blisko 22 lata i swoją przygodę właśnie z ową federacją, z największą federacją wrestlingową na świecie, zakończył w styczniu 2022 roku. Rok 2014 do 2022 to był zdecydowanie rok Williama Regala, gdzie zarządzał on całą NXT, pełnił on po prostu najważniejszą funkcję właśnie w żółtym rosterze, stąd też ten żółty kolor za mną. Chciałem po prostu sentymentalnie przypomnieć Wam o tym, co William Regal zrobił właśnie z żółtym brandem. Marzec roku 2022 to jest zdecydowany szok, jeżeli chodzi o karierę Williama Regala, ponieważ właśnie wtedy, dokładniej na gali Pay-Per-View Revolution w marcu 2022 roku, dołączył on do federacji All Elite Wrestling. Jego debiut w AEW był również mocno łapiący nas po prostu za serce, ponieważ zadebiutował w momencie, w którym zaprzestał on bójki pomiędzy Jonem Moxleyem, aka Deanem Ambrose'em, a Bryanem Danielsonem, aka Danielem Bryanem. Więc powiązanie trzech naprawdę mocnych person, jeżeli chodzi o World Wrestling Entertainment, było tutaj naprawdę sentymentalnym strzałem od federacji All Elite Wrestling. I też do dnia dzisiejszego można powiedzieć, William Regal cały czas w AEW był. No właśnie, był. I tak samo też w tytule tego odcinka wspomniałem, że William Regal odszedł z AEW. I tak, od razu też naprostuję, nigdzie oficjalnej takiej informacji jeszcze nie dostaliśmy, aczkolwiek szereg zdarzeń, które za chwilę Wam przedstawię, bardzo mocno na to wskazuje, że jest to koniec Williama Regala w AEW. Ale przejdźmy sobie mimo wszystko przez to po prostu chronologicznie, żebyśmy też mieli pogląd na całość, jak wyglądała od A do Z. Od czasu debiutu Williama Regala w AEW, jak wspomniałem, był on dość mocno powiązany, powiedzmy tutaj z Jonem Moxleyem, bo głównie na jego osobie chciałbym się skupić. Ponad tydzień temu na gali AEW Full Gear, gdzie właśnie William Regal był u boku Jona Moxleya, do pewnego momentu był u boku Jona Moxleya, ponieważ właśnie w tej walce, w kluczowym momencie tej walki, gdzie Jon Moxley walczył o tytuł mistrzowski AEW z MJF-em, William Regal odwrócił się od Jona Moxleya i pomógł właśnie MJF-owi zdobyć główne trofeum owej federacji. William Regal podał mu kastet, którym też właśnie MJF zaatakował Moxleya i w ten sposób MJF został nowym mistrzem AEW. Kilka dni później po tej gali dostaliśmy galę Survivor Series, gdzie właśnie przed tym wydarzeniem Triple H postował bardzo ciekawy wpis na Twitterze. A dokładnie był to filmik, w którym właśnie mieliśmy Williama Regala wypowiadającego frazę War Games, gdzie Triple H napisał, że War Games nie będzie takie same właśnie bez Williama Regala. I już ten wpis bardzo mocno zasugerował nam, że William Regal wkrótce być może powróci do WWE i naprawdę wywołało to sporą burzę w świecie wrestlingu. Bo o Williamie Regalu mówiło się od wielu dni, praktycznie codziennie i na pewno spotkaliście się gdzieś z wpisem właśnie z jego nazwiskiem w tytule. Jak mówiłem, ja zbierałem sobie informacje, by po prostu w tym odcinku przekazać wam jak najwięcej, dlatego też przejdźmy przez kolejne zdarzenia i informacje, które miały miejsce. Dave Meltzer, osoba, która naprawdę jest mocno szanowana w środowisku wrestlingowym, powiedziała bardzo ciekawą sytuację odnośnie Williama Regala. Dave zwrócił tutaj uwagę na sytuację dotyczącą kontraktu Williama Regala, który do pewnego momentu był jedną wielką niewiadomą i w sumie wciąż nią pozostaje, ponieważ nigdzie nie mamy informacji, na ile lat William Regal podpisał wiosną tego roku kontrakt właśnie z AEW. Niektóre źródła podają, że są to 3 lata, co automatycznie w sumie wykluczałoby możliwy powrót Regala do WWE. Dave Meltzer jednak twierdzi, że kontrakt Williama Regala jest na rok czasu. Inne źródła natomiast twierdzą, że William Regal podpisał roczną umowę, co wiązałoby się z tym, że kontrakt Williama Regala dobiegnie końca już w lutym albo w marcu 2023 roku. Jeszcze inne źródła twierdzą, że kontrakt Williama Regala mógł faktycznie być podpisany na 3 lata, natomiast z możliwym opuszczeniem go po upływie roku czasu, co też w pewnym znaczeniu miałoby sens. A żeby tego wszystkiego było mało, udało mi się również znaleźć informację mówiącą o tym, że ponoć kontrakt Williama Regala miał również specjalny zapis mówiący o tym, że jeśli Triple H obejmie prawo władzy właśnie w federacji WWE, to William Regal będzie mógł w każdym momencie wrócić właśnie do federacji WWE. I jeżeli ten zapisek kontraktowy jest faktycznie prawdziwy, to jestem szczerze mówiąc w szoku. W szoku bardziej dlatego, że nie spodziewałbym się, że federacja AEW mogłaby na taki zapis kontraktowy się zgodzić, aczkolwiek na pewno William Regal i tak im sporo przez miniony rok dał. Ale dobrze, pójdźmy dalej. Sytuację kontraktową Williama Regala mniej więcej znamy, wiemy, o czym się mówi, więc pójdźmy o krok dalej. Na ostatniej gali AEW Dynamite doszło do rzeczy, której chyba nie spodziewał się nikt, tym bardziej po ostatnich wydarzeniach z Full Gear. Wszystko za sprawą tego, że dostaliśmy blisko 17-minutowy segment, w którym to MJF mówił o tym, jaki dobry i wspaniały to on nie jest. Zaraz za MJF-em stał William Regal, który to w sumie jest odpowiedzialny za to, że MJF jest obecnie mistrzem. No i okej, żeby tego wszystkiego było mało, to po upływie blisko 16 minut w końcu do akcji wkroczył William Regal, a w zasadzie to został wplątany w tą akcję, ponieważ MJF zaatakował Williama Regala od tyłu, uderzając go w kark i powiedział, że obudził on diabła, który właśnie teraz, jak widać, widzimy, co zrobił. I okej, jest to storyline, wszyscy to wiemy, Williamowi Regalowi nic się nie stało, mimo tego, że został zniesiony na noszach. Skupię się jednak bardziej na tej rzeczy backstage'owej, którą właśnie ten segment miał nam przekazać. Niemalże wszystko wskazuje na to, że William Regal właśnie w taki sposób został wypisany z programów telewizyjnych AEW. Co więcej, wiele źródeł podaje również informację, że ten segment, cała ta sytuacja była całkowitym wypisaniem Williama Regala właśnie z AEW. W ten sposób prawdopodobnie William Regal zakończył swoją historię z All Elite Wrestling na rzecz tego, by powrócić do WWE. W jaki sposób historia Regala w AEW musiała się zakończyć i właśnie prawdopodobnie cała ta sytuacja z MJF-em była końcem Williama Regala w All Elite Wrestling. I na ten moment nie mamy żadnych oficjalnych informacji, ale wszystko wskazuje na to, że już wkrótce, szybciej niż może się nam wydawać, William Regal powróci do WWE, gdzie ponownie miałby pełnić pewną rolę na backstage'u. I nie wiemy jaką. Nie wiemy też, czy William Regal oficjalnie zostanie wprowadzony jako, wiecie, czynna postać w WWE TV, czy jedynie powróci do akcji właśnie w roli backstage'owej i totalnie nie będziemy o tym nawet mieli pojęcia od strony WWE TV. Tego nie wiemy, ale osobiście wydaje mi się, że William Regal mimo wszystko zostanie wykorzystany również w programach telewizyjnych. Osobiście mam nadzieję, że powróci do pracy przy NXT, stąd też właśnie jeszcze raz podkreślę żółty kolor za mną. Jeśli natomiast nie, to sam, słuchajcie, wysnułem pewną alternatywę dla działań Regala. Jakiś czas temu w jednym z odcinków wspominałem wam o tym, że po WrestleMania 39 ma dojść do draftu. I też sobie pomyślałem, że skoro William Regal tak dobrze spisywał się w roli generalnego menedżera żółtej tygodniówki, to być może zostanie on właśnie razem z draftem zaangażowany w jeden z głównych rosterów, a może nawet w dwa rostery i William Regal zostanie generalnym menedżerem Raw i SmackDown, albo właśnie jednego z brandów. Być może nastąpi powrót generalnych menedżerów. Jest na pewno bardzo zawiła i ciekawa sytuacja, którą wciąż będę na bieżąco śledził. Na ten moment jednak wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że William Regal zakończył swoją historię z All Elite Wrestling i wkrótce, jak to też zostało powiedziane na zagranicznych mediach, szybciej niż nam się może wydawać, powróci do WWE. Dajcie, moi drodzy, oczywiście w komentarzach znać, co wy o tym wszystkim sądzicie i czy również uważacie, że William Regal powróci do WWE. Zostawcie polubienia, aby ten film zyskał jak największy zasięg i oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach, jak i do subskrypcji kanału. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!
Do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me, they take note, raise a toast to the GOAT, yeah. Body be dripping in Fendi,